Skina z poprzedniego filmu z C S G O Skinsa wygrywa. Gratuluję serdecznie, odezwij się na Discordzie, na kanale Odbierz Skina. Dzisiaj do wygrania ten skin, jeśli chcesz go zdobyć, zostaw oczywiście suba z dzwonem, łapę w górę pod filmem, oglądaj film do końca, żeby poznać hasło konkursowe. No i oczywiście jak są pełnoletnim jesteś, użyj kodu kroxxi na C S G O Skinsie, logujesz się z linku z opisu, bądź klikasz oczywiście magiczny zielony guziczek i wpisujesz tutaj oczywiście kodzik kroxxi przez dwa iks. Dajcie oczywiście skrzynkę na start za free, dziesięć procent więcej do każdej wpłaty i oczywiście jak wpłacasz, no to masz szansę wygrać sobie kosę. Im większa wpłata, tym większa szansa na wygraną. Jak uda ci się wygrać, to otrzymujesz powiadomienie z takim prezentem. Zapraszam cię na stronę PirateSwap, gdzie w bardzo prosty sposób możesz kupować, wymieniać i sprzedawać swoje skiny. Na stronie dostępne są również konkursy, gdzie po spełnieniu kilku prostych wymagań masz szansę zdobyć skiny całkowicie za darmo. Możesz również wykonać specjalne zadania, dzięki którym możesz zdobyć darmowy balans na stronie. Z kodem promocyjnym kroxxi otrzymasz aż trzydzieści pięć procent bonusu do doładowania. Link w opisie. Dzisiaj podkręcamy trochę tempo, jeśli chodzi o nasze challenge od zera do kosy i dzisiaj od dwustu złotych do kosy. Nie wiem, czy kiedykolwiek w historii mojego kanału zdarzyło mi się nagrywać film od aż dwustu złotych do kosy, więc no prawdopodobnie jest to jeden z pierwszych, o ile nie pierwszy raz, gdzie taką kwotę oczywiście na filmie od zera do kosy dysponujemy. No dwieście złotych, no można się kłócić, czy to takie, yy, czy to takie od zera do kosy może być faktycznie, ale to dalej jest długa droga do przebycia, żeby tą kosę oczywiście zdobyć, więc zobaczymy, jak nam pójdzie dzisiaj. No ze stu złotych niejednokrotnie udawało mi się kosę zdobyć, więc zobaczymy, jak będzie dzisiaj z tym budżetem dwieście złotych. Lecimy oczywiście z jakąś bitewką od nas. Zagrałbym sobie tutaj skrzyneczki z charmsami. Niech będą tutaj jeszcze te charmsy, sześćdziesiąt sześć złotych. No w końcu mogę się poczuć, że faktycznie ten budżet mam i mogę tutaj, no, że tak powiem, większą ilość takich fajnych skrzyneczek zarzucić. No tylko właśnie musimy wygrać tą bitwę, jeśli chcemy, mm, chcemy zostać w grze dalej. No i to jest G G tak naprawdę już w pierwszej skrzyni. No i patrz, no nie, nieważne stary, czy mam pięćdziesiąt złotych, czy mam sto złotych, czy mam dwieście. No i tak finalnie dostanę na dziurę, no ale naprawdę jakby w pierwszej, w pierwszej skrzynce, no może nie w pierwszej bitwie, znaczy w pierwszej bitwie też dostałem na dziurę, tak, więc zasada podtrzymana, no ale tutaj, no naprawdę potężnie, potężna dziura zostaliśmy. I zobaczcie, że jakbym rzucił tu underdoga, no to tu już był potencjał tak naprawdę no, na ponad trzy stówy z tej bitwy i naprawdę mega profit, mega profit mogliśmy tutaj zrobić, jakbym tylko wrzucił underdoga, no ale ja się trzymam, trzymam się tego trybu standard i no i zobaczcie, no i ponad trzy stówy, no to jest tak naprawdę połowa kosy, połowa kosy to jest, no nawet większa, większa część, no ale finalnie, no zawsze piach w oczy. Może skrzynkę C cztery sobie rzucimy, nie będą ze trzy, do tego chocolate case. No jeszcze mamy stówkę, tak? <laughs> Połowa, że tak powiem, tego co mieliśmy została już przekręcona, więc no trzeba tutaj troszkę wziąć się w garść, tak? I tutaj troszkę rozsądniej tym budżetem dysponować. Zobaczmy, trzy skrzynki C cztery, do tego trzy czekoladki i potem jeszcze skrzyneczki te, na których dostaliśmy tak przepotężnie na dziurę w poprzedniej bitwie. Zobaczmy, no może teraz szczęście się do nas uśmiechnie, no bo jeżeli nie, no to no tutaj, że tak powiem, to przysłowie do trzech razy sztuka, tak? Niezbyt się zda, bo będzie to trzecia bitwa, którą przepierdzielimy. No mam nadzieję, że tak nie będzie, ale zobaczmy. Dwie skrzynki czekolady teraz lecą. Dla Kłaśca jest to siedem złotych, więc troszkę tutaj wracamy. No ale czy to jest dobry wynik? Na tyle skrzynek? No, szczerze nie wiem. Zobaczmy dalej. Ojejku, no i to jest dwadzieścia dwa złote. No dobra. Nie jest to coś nie do, nie do wrócenia, tak? Jesteśmy w stanie jeszcze wrócić do tej bitwy, no ale będzie ciężko. No to jest kolej... Wow, no powiem tak, no. Dzisiaj to jest po prostu chyba nie ten dzień. To jest... Nie wiem, naprawdę, wow. Każdą bitwę, każdą po kolei bitwę dostaję sromotnie na dziurę. To jest niepojęte, naprawdę. Dzisiaj jakiś dzień pecha jest, naprawdę, niepojęte. Nie wierzę w to, co się dzieje. Steampunk Case. Ktoś mi się chwalił, że tutaj trafił M cztery jeden S Knight, co jest w ogóle jakby wow, trafić skina za... Ile teraz Knight kosztuje? trzynaście koła? Ze skrzynki za ile? Za trzynaście? No to naprawdę, no pff, bania rozwalona, nie? Rzućmy jeszcze skrzynki sobie tutaj z tymi krawcikami. I niech to będzie bitwa. Mam nadzieję, że to nie będzie bitwa ostatnia, tak? No, przekonamy się o tym zaraz. A jak chcesz wygrać skina, możesz napisać, czy wolisz grać M cztery jeden S czy M cztery A cztery. No a ja czynię swoją powinność. Wrzucam bota raz i bota dwa. Bot Isamu i bot Adrian. Skrzynka Steampunk oczywiście, no piętnaście koła ten Knight kosztuje. Trafić takiego skina no w takim challenge'u, no to byłoby naprawdę mega osiągnięcie, no ale okej, jest kałaszek, no nie jest to Knight, ale jest to kałach, który daje nam jeszcze nadzieję, że możemy wrócić do tej bitwy i przede wszystkim do tego filmu. No, mieliśmy dwieście złotych, tak, trzeba sobie powiedzieć, a no, zostało nam tak naprawdę, no w tym momencie nie mamy nic, tak, ale jeżeli bitwa by się zakończyła w tym momencie, no to z niecałą stówkę byśmy mieli. Zobaczmy, no jeszcze trzy skrzynki prze... Wow! No, siedemnaście, okej. No myślałem, że tu potencjał jest na trochę więcej, ale nie ma co narzekać, tak? Bo teraz ta stówka na pewno będzie w tej bitwie. No tylko zobaczmy, żeby tutaj nic się złego jeszcze nie wydarzyło na koniec. No jest to bitwa już na sto procent nasza, więc w końcu się opłaciło sto trzydzieści złotych. Ej, tak naprawdę to jedną bitwą, no może nie wróciliśmy całkowicie do tego, co mieliśmy, no bo mieliśmy dwie stówy, ale mamy sto trzydzieści. To jest większa część tego, z czym zaczynaliśmy ten odcinek, więc no i jeszcze tutaj liczę, że ten powrót ma jakiś sens i że przede wszystkim jest to do zrobienia. No trochę ta bitwa dała mi nadzieję, że tak faktycznie może być. Skrzynka Water, no jest to skrzynka, która dała mi już kosę na tym challenge'u raz. Jak tego nie widziałeś, no to naprawdę, no ja do dzisiaj nie wiem, co tam się <laughs> wydarzyło, no muszę, muszę się przyznać. Dobra, odpuśćmy może tą, albo zostawmy. Odpuśćmy może tą. No, zabraknie, zabraknie. Dobra, to rzućmy tą. I taka bitwa. Taka bitwa, jest to bitwa, no oczywiście z kategorii All In. Bitwa na trzy osoby. Jeżeli to wygramy, wydaje mi się, że jest tu potencjał nawet, żeby tą kosę tak naprawdę zrobić. Już na tej bitwie, coś mi się tak wydaje. Ale zobaczmy pierw skrzynki eventowe w sztukach czterech. Zaczynamy tak o sześć złotych. No mogło być lepiej, trzeba sobie powiedzieć, jeszcze trzy sztuki. Przed nami M cztery, M cztery trzy złote, oj, oj, oj. To ten U S P dwadzieścia dwa. No ale spokojnie, tam są jeszcze droższe skrzynki, na których nam zależy. Tutaj ładnie wracamy tym uspem za szesnaście. Ostatnia skrzynia eventowa, no to jest niestety dobry stan, no właśnie, to jest F N K. A zobaczmy teraz, skrzynka bardzo ważna i trzynaście złotych. Guardian czterdzieści, skrzynia teraz za trzydzieści trzy, również bardzo ważna. No ale, no nie, no dzisiaj po prostu, no czegoś dzisiaj zabrakło, no trzeba sobie powiedzieć. Chyba że ta ostatnia, no definitywnie czegoś dzisiaj zabrakło.